Holding it down, up in the front, wheels on the bus. Wheels on the bus. I'ma light it up and pass it. Puff, puff.
Cześć! Z tej strony Sunflower Pet Shop i dzisiaj będziemy nagrywać scenografii tag.
Jest to tag wymyślony przez Sherry LPS TV. No.
Pozdrawiamy bardzo serdecznie.
I teraz może już zaczynajmy. Pierwsze pytanie to, z jakich materiałów robisz scenografię? No ogólnie to po prostu my dajemy jakieś kartki kolorowe, więc...
Magic. Okej, to drugie pytanie. Gdzie najczęściej kupujesz dodatki do scenografii?
No my nie mamy żadnych dodatków na razie. No.
No więc tak.
<laughs> Trzecie pytanie. Jaką zazwyczaj masz scenografię? <laughs> No, my robimy taką scenografię, żeby ogólnie pasowała do pet shopów. W sensie to akurat scenografia bardziej pasuje do tego pet shopa niż do tego.
Dzień dobry.
Ale
Ale też pasuje.
No nie wiem, ale no. Więc... Ale też staramy się zrobić jakąś taką estetyczną. <laughs> No.
To następne pytanie. Czy ktoś ci pomaga w robieniu scenografii?
Nie, ta pani mi tutaj nie pomaga w robieniu scenografii.
Ja ci nie pomagam! Ja jej pomagam.
Mhm, te w ogóle.
No proszę cię, przestań.
To wytniemy najwyżej.
Nie wytniemy.
Jaka scenografia jest twoją ulubioną ze wszystkich? No nie mam jakiejś takiej danej scenografii, nie mam jakiejś ulubionej, w sensie, no jaką masz?
Ja mam. But I have. Taką estetyczną może być biało-szara albo taka jak teraz, jest taka beżowa. Szóste pytanie, a jaka jest znienawidzona?
No ja nie mam <laughs> ulubionej, więc nie wiem, też znienawidzonej.
A ja może mam, czekaj, tylko muszę chwilę wymyśleć. A nie, taka, no taka zwykła, że biała.
No w sensie też najgorsze są takie...
Kolorowe, że na przykład różowe.
Nie! Daj mi powiedzieć.
Ale na mnie!
Najgorsze są takie scenografie, gdzie po prostu nikt nie daje nawet żadnej białej kartki, po prostu na tle jakiegoś mebla, nie wiem, łóżka czy cokolwiek, bo to wygląda nieestetycznie, a także takie... <clears throat> A inne to spoko, w sensie. Jaka jest według ciebie pasuje najbardziej do twojej ulubionej scenografii?
No, jeśli chodzi o tą scenografię, to najbardziej chyba pasuje ten pet shop.
Chwilę.
No, ale tak to <laughs> nie wiem.
Nie no, tak są jakieś na czarne, to jakieś szare, czarne. Nawet też może być biały. W jakim tempie zazwyczaj robisz scenografię?
No raczej to jest tak szybko, bo tylko po prostu wykładam jakieś kartki i które pasują.
Jak wykładasz?
No wykładam, no.
A ja nie wykładam.
No nie.
No weź, ja ci pomagam.
Mhm. No po prostu jakieś kartki i układam tak i to zajmuje 5 sekund. No.
Ja też.
Już dziewiąte pytanie. Scenografia to jedna z najlepszych rzeczy nagrywania. No nie wiem, jakby moim <laughs> zdaniem to jest tak...
Moim zdaniem to nagrywanie jest takim.
Ale nie wiem, no tak w sensie dla mnie to chyba najlepszą rzeczą jest stylizowanie petshopów, jak będą ubrane, ale... A tak to po prostu patrzymy, jakie kartki do siebie pasują i no, dajemy.
Okej, to dziesiąte pytanie. Jaki masz styl robienia scenografii?
Aesthetic.
Yes. Tak, a estetyk jest piękny.
No w sensie takie estetyczne, piękne. Dobra. <laughs>
Co to? O.
Czekaj, dobra, tak będzie chyba dobrze, tak?
<laughs> Nie, to chyba się bez sensu.
Dobra.
Dobra, nieważne.
Dobra, wytnie się to i tak. 11. pytanie, ostatnie. Jak Eleven z Stranger Things. Nominuj osoby do tego tagu.
Ojeju.
No, ty nominuj.
Ale ja nie wiem.
Ty się wypowiedz zaraz.
No nie wiem, no zachęcam wszystkich, którzy jeszcze nie zrobili ten tag.
No, no tak jakby... No.
Nie będziemy, no ja nie wiem.
No też nie wiem za bardzo kogo...
Wszystkich zapraszamy do tego tagu. Ej.
No, nie wiem za bardzo kogo nominować, więc po prostu wszystkich. No. Więc to by było już na tyle z tego filmiku. I do zobaczenia w następnym.
Zapraszamy do oglądania następnych filmików.
Pamiętajcie, żeby zasubskrybować i polajkować i w ogóle zostawić komentarz.
Jezu, już, już, już. Już, halo. Halo.
No.
No to zapraszamy na nasz kanał.
Ogólnie to teraz będziemy też często wstawiać filmiki, więc no
Nie będziemy tylko we wtorki, czwartki i soboty.
tak. Więc przez 4 dni w tygodniu i też dajcie znać w komentarzu, no 4 dni to będzie poniedziałek,
No to powiedz jakie.
Środa.
Środa, piątek i niedziela.
Zapraszamy w te dni.
Tak, i też
O godzinie niewiadomej.
no jeszcze nie wiem, o której godzinie, ale to będzie chyba raczej gdzieś po południu.
Jeszcze się dowiemy.
No tak, jeszcze pomyślimy na tym, ale też dajcie znać w komentarzach, czy chcecie, żebyśmy założyły TikToka i Instagrama.
Ja bym chciała.
<laughs> No. Więc do zobaczenia. Pa!
Holding it down, up in the front, wheels on the bus. Wheels on the bus.
I'ma light it up and pass it. Puff, puff.